No cześć, z tej strony rootsrat, witam Was serdecznie i zapraszam dzisiaj na wyjątkowy film, przynajmniej wyjątkowy dla mnie, bo jest to film jubileuszowy z okazji, uwaga, tysięcznej subskrypcji na kanale. Tak, moi drodzy, jest nas już 1000 osób. Zakładając ten kanał 2 lata temu, zupełnie nie spodziewałem się, że rozrośnie się on aż tak bardzo. Nastawiałem się góra na kilkuset widzów, a te oczekiwania potęgowały statystyki filmów, które na początku wrzucałem. Let's Play z Dishonored 2, który był pierwszą serią na moim kanale, miał po 20 tam kilka wyświetleń na film. Kolejna seria, czyli Vampir, jeszcze mniej, po 5 tam do 10 może czasami w porywach. Przyznam szczerze, że byłem wtedy bliski zamknięcia kanału, bo ta niska oglądalność trochę mnie zdemotywowała, nie ukrywam wcale. Ale koniec końców, po namyśle i konsultacjach z moją kochaną żoneczką podjąłem decyzję o małej zmianie i skupiłem działalność kanału na poradnikach do Elite Dangerous. To okazało się strzałem w dyszkę. Ni stąd, ni zowąd widzowie zaczęli spływać szerokim strumieniem, a filmy z serii Poradnika Totalnego miały po kilkaset wyświetleń. To był dla mnie totalny szok, ale też niesamowita motywacja do dalszej pracy. I tym sposobem, moi drodzy, jesteśmy tutaj nieco ponad rok później z 1000 widzów na kanale. Kochani, chciałem każdemu z was bardzo, bardzo serdecznie podziękować za subskrypcję, za oglądanie moich filmów oraz wszelkie komentarze. Szczególnie to ostatnie bardzo doceniam, bo mówiąc mi, co się wam podoba, a co nie, dajecie mi sygnały, co ewentualnie mogę jeszcze poprawić, tak żeby było jeszcze lepiej. Zachęcam więc wszystkich po pierwsze do zostawienia łapki w górę lub w dół, jeżeli wam się film nie podoba, a po drugie do zostawiania komentarzy pod filmami. Mówcie mi, co myślicie o filmach, zadawajcie pytania, ale też krytykujcie, byle merytorycznie, to, co wam się nie podoba. A teraz uwaga, najlepsze, z okazji tysięcznej subskrypcji na kanale mam dla was małą niespodziankę. Mam do rozdania unikatowe malowanie na statek w Elite Dangerous. Tej skórki nie można kupić w sklepie, była bowiem dostępna tylko przez krótki czas jako timed exclusive. Jest to malowanie do najbardziej ikonicznego statku w serii gier Elite, czyli do, uwaga, Cobry MK3 i jest to skórka wireframe, nawiązująca swoim designem do oryginalnej gry z 1984 roku. Jeszcze raz powtórzę, tego malowania nie można już zdobyć w żaden sposób. Jest to więc naprawdę mega unikat i mam go tutaj do rozdania właśnie dla Was. Od szansy jego wylosowania dzielą Was dwa kroki. Po pierwsze, trzeba zasubskrybować mój kanał YouTube, a po drugie zostawić pod tym filmem, który teraz oglądacie, komentarz, w którym proszę Was o wymienienie jednej rzeczy, która Wam się na moim kanale podoba i jednej, którą byście zmienili.
To pozwoli mi na zebranie małego feedbacku wśród dużej części mojej społeczności, a Wam da szansę na wygranie tej unikatowej skórki, która jest nie do zdobycia w inny sposób. Na Wasze wpisy czekam przez tydzień czasu od momentu publikacji tego filmu, a później spośród komentujących subskrybentów wylosuję szczęśliwego zwycięzcę, który otrzyma ode mnie unikatowe malowanie typu wireframe na Cobrę MK3. Także do klawiatur, panie i panowie, czekam na wasze komentarze. Na koniec jeszcze kilka słów na temat najbliższych planów. W chwili obecnej jestem w trakcie tworzenia kolejnego odcinka o inżynierach do poradnika totalnego i tym razem skupimy się na materiałach i sposobach ich pozyskiwania. Materiał się kręci, że tak powiem, także już za jakiś czas powinien pojawić się na kanale. Kontynuuję również serię roleplayową, let's playową z The Outer Worlds, gry, która bardzo mnie wciągnęła i jest naprawdę jedną z najlepszych produkcji, w jakie ostatnio grałem. Ze statystyk wynika, że filmy z tej serii od deski do deski ogląda około 20 osób i tym osobom jestem naprawdę bardzo wdzięczny, bo mimo tego, że mój kanał w zasadzie stoi materiałami o Elite, to jednak let's playe były oryginalnym powodem powstania mojego kanału i zawsze naprawdę bardzo mnie cieszy, jeżeli uda mi się seriami let's play zainteresować kogoś na tyle, że ogląda je od początku do końca. No i mam nadzieję, że robicie to z przyjemnością. Mam nadzieję, że te let's playe są w jakiś sposób dla Was pewną formą rozrywki po prostu. Niedługo wracam też do live streamów z Elite z udziałem profesora Mariusa Volando i mam nadzieję, że wreszcie uda mi się zdobyć permit do systemu Alioth, co z kolei pozwoli mi wreszcie na rozpoczęcie serii opowiadającej o historii i lore świata Elite. O ile same live streamy oczywiście odbywają się na Twitchu, na którego serdecznie Was zapraszam, link znajdziecie oczywiście w opisie filmu, to ta seria o lore pojawi się na moim kanale na YouTube, czyli tutaj. Początkowo będzie ona opowiadać o historii i całym lore związanym z sojuszem, czyli Alliance, a później zajmiemy się pozostałymi supermocarstwami i innymi rzeczami ze świata Elite Dangerous. Co jeszcze, moi drodzy? Wkrótce zamierzam włączyć możliwość wsparcia mojego kanału przez płatną subskrypcję. O tym za chwilę, ale jeszcze jedna ważna informacja, bo aby to zrobić, muszę najpierw włączyć monetyzację, co z kolei wiąże się niestety z włączeniem reklam w moich filmach. Nie miałem jeszcze niestety czasu ogarnąć dokładnie tematu, więc nie do końca wiem, jak to działa, ale jeżeli tylko będzie taka możliwość, to chciałem zostawić monetyzację włączoną przez tą nową funkcję wsparcia, o której wspominałem, ale bez reklam.
Jeżeli nie będzie takiej możliwości, to niestety będziecie musieli żyć z reklamami na kanale. Obiecuję Wam jednak, że jeżeli tak będzie, to przynajmniej zrobię co w mojej mocy, żeby ograniczyć je do minimum. Nie wiem, jakie mam możliwości kustomizacji wyświetlania tych reklam jako twórca kontentu, natomiast mówię, obiecuję Wam, że zrobię co tylko będę mógł, żeby te reklamy ograniczyć do minimum, bo o ile bardzo doceniam wsparcie finansowe, które dostaję od mojej społeczności, bo to jest miłe zawsze, kiedy ktoś docenia pracę i czas, który wkładam w tworzenie mojego kontentu na tyle, żeby wesprzeć mnie finansowo, to jednak reklamy to jest coś, czego strasznie nie lubię, sam osobiście w filmach na YouTubie i też nie chciałbym, żeby one jakoś zdominowały moje filmy. Także mówię, jeżeli tylko będzie taka możliwość, to postaram się je wyłączyć lub przynajmniej ograniczyć do minimum. Wracając do wsparcia, będzie to działać na zasadzie podobnej do subów na Twitchu, to znaczy za płatną miesięczną subskrypcję dostaniecie jakieś tam bonusy. Bardziej szczegółowe informacje na ten temat podam w osobnym filmie, kiedy będę już gotowy w pełni ruszyć z tematem i będę dokładnie wiedział, jak to będzie wszystko rozwiązane. A na razie daję Wam tylko znać, że takie plany są i coś takiego będzie miało miejsce w niedalekiej przyszłości. Chcę też jasno tutaj powiedzieć, że wsparcie będzie oczywiście całkowicie dobrowolne i nikt nie będzie odcięty od głównego kontentu na moim kanale. Niezależnie od tego, czy zdecyduje się mnie wesprzeć, czy nie. Chcę to jasno podkreślić, że nikogo nie będę odcinał od kontentu za ścianą <laughs> z tak zwanym paywallem, tak? Czyli ścianą płatności. <laughs> Ten kanał jest dla wszystkich, niezależnie od tego, czy ktoś zechce mnie wesprzeć, czy nie. Każde wsparcie oczywiście doceniam, natomiast wsparcie nie będzie determinować dostępu do jakiegokolwiek głównego kontentu na moim kanale. Moi subskrybenci z Twitcha, jedyny content, który dostają ekstra, to są filmy z wpadkami z produkcji moich materiałów, których jest całkiem sporo tych wpadek, bo ja mam wady wymowy, często się jąkam, zacinam, czasami strzelam z głoskami jak z karabinu maszynowego, czasami skraczuję, jak nie przymierzając DJ Shadow, także <laughs> to jest taki ekstra, ekstra dodatkowy, poboczny content śmieszny, który po prostu moim subskrybentom z Twitcha zapodaję jako właśnie w podziękowaniu za to wsparcie. I to jest w zasadzie jedyny typ kontentu, którego nie widzą wszyscy na moim kanale. Natomiast mówię, główny content, wszelkie poradniki, wszelkie serie let's playowe, wszelkie strzały z lasera i tym podobne rzeczy, to na pewno zawsze będzie dostępne dla wszystkich, niezależnie od wsparcia.
Jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za wszelkie wsparcie, czy to w postaci konsumpcji materiałów, które dla Was przygotowuję, czy przez zostawienie komentarza i lajka pod filmem, czy po prostu za bycie widzem i subskrybowanie mojego kanału, bo to dzięki każdej jednej osobie, która tutaj ze mną jest, ten kanał działa, ten kanał hula, pojawiają się nowe filmy, nowe materiały. Także naprawdę każdemu jednemu i każdej jednej z osobna Wam bardzo, bardzo dziękuję, że tu ze mną jesteście. Wszystkim, którzy wezmą udział w giveawayu, życzę szczęścia w losowaniu, a tymczasem żegnam się już z Wami, moi drodzy, i jak zawsze zapraszam na Twitcha oraz na Discorda. Linki oczywiście w opisie tego filmu. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy, i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!